Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku szyfrant przyniósł depeszę z Moskwy podpisaną przez samego szefa N K W D Nikołaja Jeżowa. Orłow czytał.
Pojedziecie do Antwerpii w Belgii i czternastego lipca wejdziecie na pokład naszego statku Sfir w celu odbycia narady z towarzyszem, którego znacie osobiście. Do Antwerpii ze względu na osobiste niebezpieczeństwo powinniście dojechać samochodem dyplomatycznym, który weźmiecie w ambasadzie w Paryżu. Stamtąd pojedzie z wami towarzysz Briukow, konsul generalny we Francji, który może stać się przydatny w charakterze łącznika w wykonaniu ważnego zadania, jakie was oczekuje.
Orłow spojrzał na szyfranta.
To przecież bzdura! Jakie to ważne zadanie w Belgii ma wykonywać szef N K W D z Hiszpanii?
Jednakże był to rozkaz, którego wykonania nie mógł odmówić, ale zdawał sobie sprawę, że jest to zasadzka, bardzo naiwna. Czystki w tajnej policji, podczas których zamordowano lub uwięziono najbardziej doświadczonych funkcjonariuszy i zastąpienie ich niedoświadczonymi amatorami sprawiło, że w centrali nie miał kto wymyślić bardziej przebiegłej intrygi, powiedział do szyfranta.
Odpowiedz, że będę w Antwerpii oznaczonego dnia.
Orłow zrozumiał, że czas uników, jakie wykonywał od paru miesięcy, już się skończył. Jeżeli czternastego lipca nie wszedłby na pokład statku Sfir, wówczas grupa likwidacyjna wysłana przez Serebriańskiego przystąpiłaby do działania. dwunastego lipca w południe Orłow wyszedł na podwórze przed budynkiem swojej kwatery. Przed drzwiami stali jego najbliżsi współpracownicy. Żegnali się z nim, jakby wyruszał na bardzo niebezpieczną wyprawę. Żadnemu z nich nie wymknęło się nawet słowo ostrzeżenia. Może nie było potrzebne. Oni rozumieli się doskonale. Jednakże Orłow odnosił wrażenie, że jego najbliżsi współpracownicy są przekonani, iż rzeczywiście dojedzie do portu w Antwerpii i wejdzie na pokład statku. Po kilku godzinach samochód Orłowa i kilka limuzyn z ludźmi z obstawy dojechały do granicy. Tam niemieccy strażnicy i agenci hiszpańscy zawrócili. Dalej Orłow pojechał już tylko w towarzystwie zaufanego hiszpańskiego kierowcy. Wieczorem dwunastego lipca dotarł do Perpignan, gdzie w Grand Hotelu czekała żona z córką. Natychmiast pojechali na stację kolejową i stamtąd nocnym pociągiem wyruszyli do Paryża. Rano byli w stolicy. Do tego momentu wszystko rozwijało się zgodnie z przewidywaniami N K W D. Orłow dojechał do Paryża i powinien zgłosić się do ambasady, gdzie zapewne już na niego czekano. Jego nieobecność do wieczora nie powinna budzić podejrzeń. Ostatecznie musiał odbyć długą podróż i kilkugodzinne spóźnienie nie powinno nikogo dziwić. Jednakże gdyby nie stawił się czternastego lipca, wówczas zaczęliby go szukać. Najpierw skontaktowaliby się z Barceloną. Tam jego koledzy potwierdziliby, że wyjechał do Francji. Kierowca, który dowiózł go do Perpignan, poddany torturom, wyjawiłby, że Orłow z żoną i córką wsiedli do pociągu do Paryża. Podałby, jak byli ubrani i jakie mieli bagaże.
Od tego momentu agenci N K W D zaczęliby szukać w paryskich hotelach i na przejściach granicznych w całym państwie. Orłow dobrze znał Francję i wiedział, jak wielu rosyjskich emigrantów i Francuzów pracowało dla N K W D. W tym kraju nie mógł się zgubić, zniknąć z oczu ścigającym go. Musiał jak najszybciej uciekać do innego państwa, jak najdalej, do Ameryki. Taką decyzję podjął jeszcze w pociągu, zanim dojechali do Paryża. Na dworcu pobiegł do automatu, wyciągnął z kieszeni wizytówkę ambasadora, którą otrzymał przy jakiejś okazji w czasie swojej pracy w Paryżu i czekał niecierpliwie na połączenie.
Jestem radzieckim dyplomatą. Chciałbym rozmawiać z ambasadorem Williamem Bullitem.
Pana ambasadora nie ma i dzisiaj już nie będzie.
Jak to? Przecież jest rano.
Tak, ale jest trzynastego lipca. Jutro święto narodowe Francji, więc jest dużo uroczystości.
Orłow odwiesił słuchawkę i wrócił do żony i córki, które przycupnęły na walizkach w kącie wielkiego dworca.
W ambasadzie amerykańskiej obchodzą francuskie święto. Z tego wynika, że ambasador będzie dopiero piętnastego. A tak długo czekać nie możemy.
Spróbuj w ambasadzie kanadyjskiej. Powiedz, że jesteś dyplomatą, który z rodziną chce spędzić wakacje w Kanadzie. Niech dadzą wizę turystyczną.
Jednakże Kanada i Związek Radziecki nie utrzymywały stosunków dyplomatycznych i należało się spodziewać, że na Kanadyjczykach nie zrobi żadnego wrażenia radziecki paszport dyplomatyczny, ale szczęście znowu zaczęło sprzyjać Orłowowi. W konsulacie pokazał swoje dokumenty i poprosił o wizę turystyczną, twierdząc, że chce z rodziną spędzić wakacje w Quebecu. Radziecki dyplomata wybierający się za ocean na wakacje, z żoną i córką. Nieprawdopodobne. Tymczasem konsul, który w przeszłości był szefem urzędu imigracyjnego w Kanadzie, nie tylko nie czynił żadnych trudności, ale nawet obiecał pomoc po dotarciu Orłowa do Kanady. Jeszcze tego samego dnia uciekinierzy pojechali do portu w Cherbourgu i wsiedli na pokład kanadyjskiego statku. Ucieczka do Kanady oddaliła niebezpieczeństwo zamachu, jednakże Orłow doskonale znał działanie machiny, która ruszyła w Moskwie. Wiedział, że poszukują go i że w ciągu kilkunastu dni, a najdłużej paru tygodni, do Kanady przyjadą ludzie ze specjalnego oddziału likwidacyjnego, aby porwać go lub zamordować na miejscu. Wykonanie wyroku było tylko kwestią czasu. Nikomu skazanemu na śmierć przez N K W D nie udało się uniknąć swojego losu. Orłow znalazł jednak drogę ratunku. Napisał list do Stalina, w którym zagroził, że jeżeli jemu lub jego bliskim stanie się coś złego, wówczas opublikuje wszystko, co wie o zbrodniach dyktatora. A wiedział wiele. Przecież od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku był funkcjonariuszem radzieckiej tajnej policji politycznej. Do listu do Stalina dołączył spis zbrodni. Znałem go dobrze, napisał później o Stalinie, i byłem pewien, że ugnie się przed moimi groźbami. Na jak długo? N K W D nie zapominało ani nie wybaczało ludziom, którzy zdradzili. Mogło latami czekać na odpowiednią okazję.
Wystarczyło, aby w Europie wybuchła wojna, która skupiłaby uwagę opinii publicznej na świecie, a wówczas egzekutorzy odnaleźliby Orłowa. Któż zwracałby uwagę na rewelację byłego funkcjonariusza N K W D? Orłow wiedział, że musi uciekać z Kanady dalej. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku zgłosił się do ambasady Stanów Zjednoczonych w Ottawie, gdzie otrzymał wizę do U S A. Gdy był już w Waszyngtonie, przyznano mu azyl polityczny. Wysoki funkcjonariusz N K W D, odpowiedzialny za tortury i śmierć setek ludzi, znalazł schronienie w Waszyngtonie. Za jaką cenę? Bez pomocy amerykańskich tajnych służb zapewne nie zdołałby ocalić życie. Uciekinier z N K W D, znający wiele tajemnic tej organizacji, był cennym źródłem informacji nie tylko dla Amerykanów, ale również dla Niemców. Oni gotowi byli dać wiele, aby uzyskać wiadomości na temat organizacji i metod działania radzieckiego wywiadu. Jakie tajemnice zdradził Orłow w zamian za bezpieczeństwo swoje i swojej rodziny? To jest jedna z zagadek dwudziestego wieku.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.